Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić w programie Audacity opcję auto duck. Najpierw może zimportujmy sobie nasz plik z narracją. Jak widzicie, mamy tutaj lekko zaszumioną narrację. Dodajemy sobie także jakąś piosenkę. Aby auto duck działał, musi być odszumiony film, a ten, jak widzicie, nie jest. Także teraz może odszummy go. Odszumianie jest bardzo łatwe. Po prostu róbcie to, co ja na filmiku. Zaznaczamy fragment zaszumiony. Uzyskujemy profil szumu. Zaznaczamy całą ścieżkę i klikamy OK na efekcie odszumiania. Może co to jest auto duck? Autoduck jest to taka funkcja, zresztą za chwilę sami usłyszycie, która... No właśnie, widzicie? Coś zrobiłem źle. Chociaż nie. Dobrze, jest odszumione. Myślałem, że za mało. Działa. Powinna się włączyć muzyka. Jak słyszycie, ta muzyka jest za głośno. Wypadałoby zrobić tak, że gdy mówimy, ona jest głośniej, ona jest ciszej, a gdy nie mówimy, ona jest głośniej, żeby nie było ciszy. I o to chodzi właśnie w autoducku. Tak więc włączymy sobie ten efekt. Tutaj możemy go sobie dostosować, o ile nam ściszy i jak szybko, jak płynne będzie zejście. Widzicie? I tak właśnie nie należy robić, ponieważ zawsze ścieżka z narracją musi być pod ścieżką z muzyką. To jest taka jakaś zasada z Audacity. I o, teraz się ładnie dopasowało. To jest test Autoducka. Zaraz nic nie będę mówił, także zobaczycie, jak on działa. Powinna się włączyć muzyka. Jeśli teraz słyszeliście muzykę głośniej niż teraz, niż w tym momencie, to znaczy, że auto duck działa poprawnie. No właśnie, auto duck działa poprawnie. Wszystko zrobiliśmy tak, jak należy. To by było na tyle. Zapraszam Was do następnego odcinka, w którym to dowiecie się, jak bardzo wydajnie kompresować filmy w popularnym programie Virtual Dub, ponieważ nie jest to takie proste, jakby się wydawało. A daje naprawdę bardzo skompresuje te filmy i to z niewielką stratą na jakości. Także trzymajcie się, cześć.